O prawdziwych przyczynach zatrzymania się radzieckiego frontu w momencie wybuchu powstania wiedzieli także Niemcy. Oto fragment sprawozdania niemieckiego gubernatora Hansa Franka. Stalin swoją taktyką osiągnął oczywiście to, że inteligencja polska, która w głównej mierze walczyła w szeregach A K, poległa w walkach bądź też wpadła do niewoli. Stalin nie tylko nie przyszedł z pomocą, ale stał z bronią u nogi.
Szli, szli, szli. Zgarbieni, zbłoceni, we krwi. Przez wieczór bez końca, wśród nocy bez końca, sunęła, sunęła gromada milcząca. O mury, o asfalt trącały kikuty, gubiły rytm buty, gubiły rytm buty. Szli, szli, szli. A twarze szczerniałe z zjadłym chichotem, noc pluła żelazem, gruzami i błotem. I szli tak od gruzów do gruzów kamienic, cieniami olbrzymów w wichurze płomieni, nie rzędem, kolumną, gromadą bezładną szli, którzy zostali szli, którzy tu padło, padną z junactwem bolesnym, jak hardem wezwaniem, od śmierci do śmierci, lecz ramię o ramię. Wiatr niósł im nad głową, wiatr huczał w płomieniach, że było, że padło, że dzisiaj już nie ma. Na gruzach starówki brzask przetnie już nóż. Trzydzieści dwie doby i krzyknie, że już, że padło, że odwrót, że idą i idą, zgarbieni, zbłoceni, z oczami wpadłymi, schyleni do ziemi, do ziemi, do ziemi. Żołnierzu, zęby wilcze zatnij i przez ulice spłomienione maszeruj. Londyn, Paryż, Nowy Jork. Surmy Brukseli w Amsterdamie grają ci dzisiaj na konanie pod twą obronę. Na asfalcie kikut utyka w żywej ramie. Grają bracie na konanie, więc ramię w ramię.